Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Mamy jedenastego kwietnia, godzina coś koło szesnastej. Zacząłem aplikację drugiej dawki azotu w pszenżycie. Jak widzicie, no pszenżyto wygląda bardzo fajnie, naprawdę imponująco. Jeszcze leży na ziemi, co świadczy o tym, że nie zaczęło do końca strzelać w źdźbło. Chociaż pewnie, zaraz zobaczymy, jeżeli się uda. O! Gdzieś tu pewnie kolanko już znajdziemy sobie. Pszenżyto jest do regulacji. Znaczy one strzela w źdźbło, ale nie jeszcze tak intensywnie, nie leci do góry. Zobaczcie teraz y, górki takie bardziej piaszczyste. Ewidentnie rośliny pozawijane w rurki, y, liście. No co świadczy y, o dość już wydaje mi się mocnych niedoborach wody. Aczkolwiek i tak wygląda to naprawdę dobrze. Wiem, że w innych częściach kraju no już jest, może nie powiem tragedia, ale jest bardzo kiepsko. No u mnie to wygląda na razie całkiem fajnie. Pszenżyto bardzo fajnie się rozkrzewiło. Jeżeli pogoda pozwoli, to w przyszłym tygodniu bądź pod koniec tygodnia robimy tę jedynkę. O, oczywiście Karuś jest, uciekaj mi. Słuchajcie, lecę sobie z nawożeniem precyzyjnym w ramach SatAgro. Zrobiłem sobie mapę aplikacyjną. Ruszę i zaraz, zaraz parę słów na ten temat powiem. E... O. Razem z... O, czapuchę ściągnę. Razem z innymi chłopakami, z innymi rolnikami brałem udział w projekcie banku B N P Paribas, w którego zamysłem było stworzenie aplikacji, czy, czy też strony internetowej, w której można by było praktycznie kompleksowo e, sprawdzić różnego rodzaju informacje poprzez e, analizę rynku, aktualne ceny, jakie mamy e, w skupach, <clears throat> pogodę. E, Dodatkowo program ten pozwala korzystać z takich narzędzi jak między innymi, innymi właśnie SatAgro, dodatkowo z narzędzi do zarządzania, do zarządzania, tu muszę go wyłączyć, hop, pięknie, do zarządzania gospodarstwem, gospodarstwem, tam mamy Rolnikon i Agrivi, mm, oraz bardzo precyzyjną pogodę. Co jest jeszcze fajniejsze z tym, w tym wszystkim, to to, że większość tych narzędzi przydatnych dla nas, dla rolników, jest polskiej produkcji. SatAgro, polska firma, Rolnikon, polska firma. Pogodę dostarcza I C M, czyli również polska firma. Więc tutaj działając w ramach programu, który nazywa się Agronomist, Wspieramy poniekąd polskie, polskich producentów, pro, polskich myślicieli, którzy gdzieś dostarczają nam te precyzyjne narzędzia. Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że jestem poniekąd ambasadorem y, całego programu. Uczestniczyłem razem z innymi rolnikami w tworzeniu narzędzi, w, w takim ich stworzeniu, żeby były jak najbardziej kompleksowe, jak najbardziej odpowiadały nam, rolnikom, żeby zawierały to, co naprawdę jest konieczne, a nie jakieś tam multum innych rzeczy, które gdzieś tam się pojawiają, a z których nie korzystamy. Więc sama, sama idea jest no, dla mnie jak najbardziej trafna i jak najbardziej do mnie przemawia. Wspaniale, nie dopryskałem. A, nie dolałem tam, dobra. Zobacz, będzie kontrola. Eee, no i teraz tu przechodząc do SatAgro. W moich filmach już mieliście możliwość, e, przymknę okienko, mieliście możliwość usłyszeniu parę słów na temat tego programu. E, podzieliłem sobie działkę tą na trzy strefy w aplikacji. Ja wam pokazywałem również, jak to wygląda. Cała, cała, cały proces stworzenia mapy precyzyjnego zabiegu. Yy, więc ja mam sobie tutaj stworzyłem trzy strefy, które on, widać tu są kolorami, aplikuje od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu litrów R S M-u na hektar. Łącznie średnio zamknę się w niecałych stu czterdziestu kilogramach czystego składnika na hektar. Wydaje mi się, że to w zupełności wystarczy, szczególnie przy tej pogodzie. No nie ma, nie ma ewidentnie co tutaj szaleć, co robić więcej. <clears throat> W całym, jakby cała idea programu, o czym też już wspominałem, nie polega tylko na tym, bo tak gdzieś usłyszałem, że em, masz jakieś tam oszczędności, ale to się są znikome oszczędności, może się okazać, że to wcale nie są oszczędności. Cała idea, muszę kawałek jeszcze dojechać, yy, samego programu nie polega na tym, żeby czerpać jakieś tam oszczędności yy, z tego, że, że nawóz aplikujemy tak, a nie inaczej, a polega to na tym, żeby ten nawóz podać tam, gdzie on jest jak najbardziej potrzebny, tak? Czyli mamy miejsca, tak jak tu widać teraz idealnie ściągnika, prawda? Mamy miejsca, gdzie jest słabsza ziemia, gdzie już te rośliny przysychają, jasne place. Mamy miejsca, gdzie rośliny są ciemniejsze. To samo widzi satelita, robiąc zdjęcia, e, które później jakby e, ogarnia program, tak? Program sobie to wszystko przelicza na podstawie jakichś tam założeń <clears throat> naszych, które zakładamy. Możemy wziąć albo e, zastosować nawożenie jakościowe, albo wyrównujące. E, jakościowe to jest ewidentnie pod, pod trzecią dawkę, czyli też aplikujemy nawóz w te miejsca, e, które Wyglądają na to, że jest możliwość wyciągnięcia wyższego plonu z tych, tych konkretnych miejsc. Wyrównujący natomiast działa odwrotnie. Ma za zadanie podciągnięcie tych słabszych miejsc do jakby do reszty plantacji, tak? Czyli tutaj e, w tym roku to założenie jest takie troszeczkę może e, zmylne, no, chociaż w dalszym ciągu mamy po, połowę, nie no, praktycznie pierwszą, drugą dekadę kwietnia, więc e, zakładamy, że te deszcze jeszcze przyjdą, tak? Żeby to była połowa maja, no to byłoby gorzej. Zakładamy, że te deszcze przyjdą, więc w myśl programu takie ja sobie założenie przyło, przyjąłem, że on mi te słabsze miejsca aplikuje większą ilość, w tych słabszych miejscach większą ilość azotu aplikuje w celu jakby podgonienia tej reszty mocnej plantacji, a w tych mocniejszych miejscach jakby nie ma sensu dalej ich gonić, więc tam ta daweczka jest troszeczkę obniżona, tak? To nie jest dużo, bo to jest raptem y, maksymalnie trzydzieści kilo, średnio wychodzi tak jak tutaj jest sto sześćdziesiąt pięć, <clears throat> trzydzieści litrów, nie trzydzieści kilogramów. Y, więc to nie są kolosalne ilości, które by jakoś tam mega wpłynęły na wydajność. Y, jednak aplikujemy nawóz tam, gdzie on jest potrzebny. Teraz rodzą się też pytania oczywiście, czy ten nawóz w tym miejscu jest potrzebny, jeżeli te rośliny wyglądają, wyglądają w chwili obecnej tak, a nie inaczej, tak? No zakładamy gdzieś jakieś tam prognozy, przewidują jakieś opady deszczu. Teoretycznie za dwa trzy dni ma coś spaść, tak przynajmniej mi dzisiaj, dzisiaj pokazuje. Co z tego będzie, nie wiem, tak? Tak jak wspomniałem, nie jest ta dawka nawozu nie jest na tyle duża, żeby zrobić jakąś tam krzywdę, pogorszyć jeszcze bardzo, bardziej, bo to jest raptem sto siedemdziesiąt litrów. Ja sobie, nie, sto osiemdziesiąt jest maksymalnie, tak? I teraz tutaj właśnie sobie wjedziemy. A nie, tutaj aplikuję sto sześćdziesiąt pięć, widzicie? Zaraz zresztą będzie widać. Jedziemy w tym ciemniejszym miejscu, aplikuję sto sześćdziesiąt pięć litrów. <coughs> W tym jaśniejszym jest to sto pięćdziesiąt litrów. Czyli tutaj, tutaj jakby daję tą uśrednioną dawkę. Sama praca y, aplikacji, zamysł, no... Mm, ja jestem, ja jestem jak najbardziej na tak, uważam, o, zeszedł to sto pięćdziesiąt, wskoczył teraz z powrotem na sto sześćdziesiąt, o, mamy znowu sto pięćdziesiąt litrów, za chwilę znowu skoczy na sto sześćdziesiąt pięć. Oczywiście z technicznego punktu widzenia opryskiwacz nie jest w stanie aplikować nam różną dawkę y, na różnych częściach belki. Tak jak tutaj mieliśmy teraz taki przykład, tak, że lewa i prawa strona podają tą samą ilość, gdzie teoretycznie na prawą mógł dać więcej, a na lewą mniej stronę nawozu. No tutaj jeszcze trzeba się ukłonić do inżynierów, którzy produkują maszyny rolnicze, żeby skonstruowali taki opryskiwacz, który będzie w stanie to robił. Wiem, że już jakiś taki zamysł jest <coughs> i oczywiście, żeby on był w przystępnej cenie.
Jednak sam zamysł programu, zobaczcie, program tak naprawdę ogranicza sprzęt, tak? Bo żebyśmy mieli sprzęt, który byłby w stanie aplikować tak, jak on nam tutaj pokazuje, no to byłaby petarda, tak? No niestety sprzęt jakby tutaj ogranicza możliwości samego programu. Sam program jakby pozwala na zdecydowanie więcej. No jednak w chwili obecnej ja mam takie maszyny, a nie inne i tak uważam, że są naprawdę na wysokim poziomie, więc ja tutaj absolutnie nie mam co narzekać, ale jakby możliwości są zdecydowanie większe, aniżeli obecna technologia, którą mamy, która jest dostępna dla nas. Powiem jeszcze taką ciekawostkę, że tak ze swoich yy, jakby spostrzeżeń, yy, obserwacji jestem w stanie stwierdzić, że te założenia, i to też pokrywa się w zeszłym roku, mając na testy sensor, jakby założenia, założenia sensora yy, pokryły mi się z założeniami yy, SatAgro, tak? Co oczy, świadczy to o tym, że te pomiary satelitarne są naprawdę dokładne. Bo oczywiście o ile Izaria pokazuje w czasie rzeczywistym, o tyle na, y, y, satelity gdzieś tam robią te zdjęcia i prze, o, przeloty są tam dwa razy w tygodniu, nieraz trzy razy w tygodniu mamy zdjęcia, więc jakby te przesunięcia czasowe jakieś tam powstają. Jednak nie są one na tyle duże, żeby jakby nie zgrywały się z tym sensorem, który bezpośrednio w danej chwili możemy sobie zeskanować pole. I teraz porównując koszty SatAgro, czy też zdjęć satelitarnych do zakupu sensora jakiegokolwiek, no to każdy chyba wie, że absolutnie sensor na takiej średniej wielkości gospodarstwa zupełnie mija się z celem, a tutaj mając odpowiednie maszyny, czy to opryskiwacz, czy rozsiewacz, jesteśmy w stanie na zaprawdę małe pieniądze korzystać z tego, a dla klientów banku, którzy spełnią odpowiednie warunki, aplikacja jest darmowa. Warto sobie spróbować, myślę, kto ma takie możliwości. Warto przetestować, spróbować, zobaczyć, z czym to się je. No moim zdaniem e, mam kolegę, który, który Mateusza serdecznie pozdrawiam, który korzysta już, e, pod, u mnie podsłuchał o SatAgro, przede mną zaczął korzystać, używać i mówi, że to jest rewelacyjne. Oczywiście o wynikach będziemy mogli porozmawiać dopiero w żniwa, czy to faktycznie się odzwierciedliło, te założenia, które zało- tutaj założył sobie program, które my gdzieś tam też po swoich własnych przemyśleniach e, wrzuciliśmy w komputer, żeby odpowiednią mapę aplikacyjną wygenerować e, i żeby to się oczywiście później odzwierciedliło w odpowiednim plonie i w odpowiednich, odpowiedniej ilości pieniążkach, pieniążków, pieniążkach na koncie, w kieszeni, nie ma znaczenia, więc jakby tutaj o samym, e, samym zysku zastosowania e, takiego rozwiązania będziemy mogli dopiero porozmawiać Po zbiorach jednak założenie programu tego, jak on funkcjonuje, no dla mnie, dla mnie bomba. Naprawdę uważam, że jest to rewelacyjna sprawa. Dodatkowo mówię, polska firma. E, miałem przyjemność poznać e, panów SatAgro. Ludzie, którzy naprawdę wiedzą, wiedzą o co chodzi w temacie. E, ja na pewno będę korzystał, będę sobie robił jakieś tam próbki, doświadczenia. E, ja już teoretycznie program mi przeliczył, że na tym polu, bo chciałem zastosować sto siedemdziesiąt litrów, średnia dawka wyjdzie tam chyba około stu sześćdziesięciu albo stu pięćdziesięciu pięciu, bo zdecydowanie więcej jednak jest tych miejsc, które wyglądają w porządku. To mi gdzieś tam wyliczył sześćset czy siedemset złotych oszczędności. No nie jest to dużo na <clears throat> działce o powierzchni szesnastu hektarów, ale jak ktoś ma sto sześćdziesiąt, to już jest kilka tysięcy, tak? Teraz mówię, same oszczędności może nie są o tyle ważne, co ta dokładna aplikacja tam, gdzie chcemy. Ja już kiedyś to powtarzałem chyba na jakimś filmie, tak naprawdę nasi rodzice, znaczy mój ojciec, a pewnie większość z waszych rodziców również, stosowała systemy precyzyjne kupę lat temu, zanim jeszcze w ogóle ktokolwiek pomyślał, żeby je skonstruować, w najprostszy z możliwych sposobów, a mianowicie w słabych miejscach zwalniali ciągnikiem, zmniejszali bieg, żeby tego nawozu podać więcej, a w lepszych albo jechali tak samo szybko, znaczy tą zakładaną prędkością, albo, albo prowadzili ciągnik szybciej, żeby tam już tego nawozu niepotrzebnie nie rzucać, nie powodować na przykład ewentualnego wylegnięcia roślin. Tutaj jakby robimy, mamy to samo, tylko robi to za nas program. I robi to na pewno precyzyjniej, szczególnie przy dużych szerokościach roboczych, przy dużych prędkościach. Program robi to zdecydowanie szybciej, precyzyjniej i miejmy nadzieję, że efektywniej. Dobra, to będzie na tyle. Karuś, pożegnaj się. Trzymajcie się, do następnego razu, cześć.